W tym tygodniu, proszę Państwa, prawdopodobnie jutro albo w poniedziałek najpóźniej zostanie ogłoszony przetarg na modernizację budynku Czerwonej Szkoły pod potrzeby Środowiskowego Domu Samopomocy, tak zwana Czerwona Szkoła. To jest niezmiernie trudne zadanie. Tutaj konserwator zabytków, różne problemy natury prawnej, o czym mówiłem, kiedy były sugestie, żeby to ten budynek przeznaczyć, a nie inny pod potrzeby SDS-u. Musimy to zadanie zrealizować do końca roku. Czy to się uda, naprawdę nie wiem, bo na rynku budowlanym są olbrzymie problemy, nie tylko materiałowe, ale są coraz większe również problemy ludzkie. Wzrost cen jest nieprawdopodobny z miesiąca na miesiąc, z dnia na dzień. Właśnie przedwczoraj byłem na budowie ulic Staszica, Ligonia i Głowackiego i rozmawiałem z właścicielem firmy, który powiedział mi, że całe szczęście, że te nawierzchnie są realizowane z bruku, a nie z asfaltu, bo tylko w ostatnim czasie asfalt podrożał o 40%. A proszę Państwa, składowa przy budowie drogi asfalt to jest około 20 paru procent. Nawet w przypadku dużych warstw jest to 30 i 40%. Więc proszę sobie wyobrazić, i tutaj też Państwo macie zmianę związaną z realizacją kolejnego zadania, czyli trzech ulic, ulicy Hlonda, ulicy Cebuli i ulicy Górniczej, które długo czekają też na realizację i pomimo rozstrzygnięcia przetargu dwie pierwsze firmy zrezygnowały, proszę Państwa, z podpisania kontraktu. Trzecia firma, która jest droższa, zdecydowała się realizować ten kontrakt. Jeżeli dzisiaj podniesiemy, Państwo podniesiecie, to będziemy mogli podpisać umowę na realizację tego zadania. Oczywiście rozkładając to zadanie na 2 lata, czyli na bieżący i przyszły rok. Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby mieszkańcom naszego kraju, naszego miasta obniżać podatki. Jestem za tym, żeby obniżać podatki, ale nie kosztem samorządu, bo ci mieszkańcy z tych środków korzystają. Jak ja dzisiaj słyszę, że są już miasta, w których małe miasteczka, w których burmistrz podejmuje decyzję, bo co drugą lampę wyłącza, bo go nie stać na opłacenie faktur za energię elektryczną.
to coś jest nie tak. Czyli, proszę Państwa, subwencja 21 milionów, a wydatki na oświatę 44 miliony, czyli z budżetu miasta 23 miliony. I posłowie, którzy podpisują się pod projektem ustawy, piszą, że my mamy je zapewnione w dochodach własnych. No cóż, tego się nawet komentować nie da. Tego się już nawet nie da komentować, proszę Państwa. Ja wiem, że my do oświaty na koniec roku będziemy musieli dołożyć kolejne kilka milionów złotych. I oczywiście żaden burmistrz nie jest czarodziejem, bo może tylko podnieść podatki lokalne do pewnych maksymalnych stawek. A tego żeśmy wspólnie nie zrobili. Ale to pokazuje, w którą drogę my podążamy. I powiem wprost, dopóki jestem burmistrzem tego miasta, będę mówił bardzo wyraźnie o tych wszystkich kwestiach, dlatego że to jest być albo nie być samorządu terytorialnego w Polsce i polskich miast.